Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj dalej Tysiącletnie Królestwo, dalej 20 rozdział Księgi Objawienia. I dzisiaj chciałbym powiedzieć o takim ogólnym modelu interpretacji tego fragmentu. Mianowicie, generalnie interpretacja premilenijna, interpretacja dyspensacjonalna zakłada, że wszystko, co w tym 20 rozdziale się dzieje, jest na ziemi. Czyli czyta to mniej więcej na tej zasadzie. I widziałem anioła zstępującego z nieba, który miał klucz od otchłani, wielki łańcuch w swojej ręce i pochwycił smoka, węża starodawnego, którym jest diabeł i szatan, związał go na 1000 lat i wrzucił go do otchłani i zamknął ją i położył nad nim pieczęć, aby już nie zwodził 1000 narodów, aż się dopełni owych 1000 lat. Potem musi być wypuszczony na krótki czas. I widziałem trony i usiedli. To jest jakby w tej perspektywie właśnie premilenijnej. Czwarty werset następuje po tym trzecim wersecie, gdzie jest mowa o tym, aż się dopełni owych 1000 lat. Potem od czwartego do szóstego wersetu jest komentarz odnośnie właśnie tysiącletniego królestwa, tronów, tego, co się dzieje dalej. No i potem siódmy werset, a gdy się dopełni 1000 lat, wypuszczony zostanie szatan z więzienia swego, wyjdzie, by zwieść narody, które są na czterech krańcach ziemi, Goga i Magoga, i zgromadzić się do boju, a liczba ich jak piasek morski. I ruszyli na ziemię jak długa i szeroka, i otoczyli obóz świętych i miasto umiłowane, i spadł z nieba ogień i pochłonął ich. No i co teraz tu się dzieje w tym scenariuszu? W tym scenariuszu trzeci werset i drugi, czyli związanie szatana jest ewidentnie czymś, na co jeszcze czekamy. Co ciekawe, jest czymś, co jest nieskuteczne. Zwróćcie uwagę, no bo gdy się dopełni 1000 lat, wypuszczony zostanie szatan z więzienia swego. Czyli tak naprawdę jest związany, no ale no nie wiem, coś się wydarzy i generalnie zostanie wypuszczony z więzienia. Czyli jakby jest to pewna niekonsekwencja. Możemy dyskutować, jak to działa. Tutaj też w różnych scenariuszach premilenijnych to różnie działa, ale zazwyczaj gdzieś tam się pojawia to, że no on się jakoś wyrywa, no, że jakoś tam to tysiącletnie królestwo jest zanieczyszczone. O, polecam takie są, jeśli ktoś chce sobie jakoś tam przybliżyć ten pogląd, to Panorama Biblii jest taką książeczka i tam się gdzieś to właśnie pojawia z takim dyspensacjonalnym ujęciu. Strasznie tak a propos jest to śmieszne trochę dla mnie, bo jak się spojrzy na historię Kościoła i na historię Tysiącletniego Królestwa, to dokładnie jest ten sam schemat, co skądinąd moim zdaniem jest akurat słuszną obserwacją, tylko właśnie pokazuje, że to nie powinny być dwa chronologicznie następujące po sobie okresy, tylko jest po prostu opisanie dwa razy tego samego okresu, o czym za chwilę powiem.
A więc coś się musi złego wydarzyć w tym tysiącletnim królestwie. No i potem dopiero jest ta ostateczna walka od 11 wersetu. No i wtedy jakoś już wyjdzie. Już jakoś wyjdzie i to się zakończy, ten tysiącletnie królestwo i dopiero będzie sąd Białego Tronu i te wszystkie rzeczy, które tam są opisane. Ale, czyli tutaj są jakby, i teraz tak, jakie są dwie słabe fragmenty, czy jakie są dwie strony słabe tego spojrzenia? No po pierwsze właśnie jest to, że to związanie szatana jest czymś przyszłym. A druga rzecz, która jest słaba, no to jest generalnie to, że od 4 do 6 wersetu trony, które widzi apostoł Jan, jakby w tej wizji są na ziemi. Są na ziemi. I teraz, dlaczego to jest słabe? Znaczy, słabe jest z dwóch powodów. Po pierwsze, kiedy myślimy o związaniu szatana, to się trochę zastanawiam, czy nie zrobić oddzielnego odcinka o tym, to może zrobię. Ale generalnie związanie szatana jest opisem zwycięstwa Chrystusa. Będę o tym mówił, przecież zrobię oddzielny odcinek na temat związania szatana. I wtedy opiszę wszystkie te wątki, które z tym się wiążą. A skoro tak jest, to dotyczy to pierwszego przyjścia Chrystusa, a nie czegoś, co się wydarzy bezpośrednio przed drugim przyjściem Chrystusa. Skądinąd warto by zadać pytanie, co to by miało być. Bo nie ma o tym jakoś za dużo mowy. Druga rzecz, jeszcze ważniejsza, to jest to, że trony w objawieniu stoją w niebie. Trony stoją w niebie i się nie ruszają z tego nieba. Piąty, szósty rozdział Księgi Objawienia to jest to, co widzi Jan zaraz po wizji Chrystusa, który się przechadza wśród swojego kościoła i generalnie panuje nad tym kościołem. Czwarty, piąty rozdział, czyli czwarty rozdział to jest właśnie świątynia w niebie. I tu generalnie najpierw jest świątynia uwielbienia Ojca. Jest powiedziane, godzien jesteś, Panie i Boże nasz, przez przyjąć chwałę i cześć i moc, ponieważ Ty stworzyłeś wszystko i z Twojej zostało stworzone i zaistniało. Ale pojawia się wizja baranka po jego prawicy, co skądinąd przypomina nam Psalm 110, wniebowstąpienie, Księgę Daniela. Nie będę o tych wszystkich wątkach teraz opowiadał. No i tu mamy właśnie również jego uwielbienie, 9 werset. Godzien jesteś wziąć księgę, zdjąć jej pieczęcie, ponieważ zostałeś zabity i odkupiłeś dla Boga krwią swoją ludzi z każdego plemienia, języka i ludu i narodu. I uczyniłeś z nich dla Boga naszego ród królewski i kapłanów i będą królować na ziemi. I teraz tak, więc mamy tron, I mamy 24 starców. Przed tym, który siedzi na tronie, oddaje pokłon temu, który żyje na wieki wieków, składa korony swoje przed tronem, właśnie mówiąc, godzien jesteś. I mamy uwalnianie, ja bym tak to nazwał, uwalnianie historii spod Bożego tronu. Czyli wszystko, co dzieje się na ziemi, jakbyśmy później zobaczyli, to tak naprawdę jest uwalniane spod Bożego tronu przez tego, który zwyciężył, przez tego, który doszedł do Ojca, który dokonał tego, co należy zrobić, czyli zwyciężył lew z pokolenia Judy, korzeń Dawidowy i może otworzyć księgę, zerwać 7 jej pieczęci. I on rzeczywiście, baranek jakby zabity, werset 6, on jakby uwalnia tą historię, bo zdejmuje pierwszą pieczęć, drugą pieczęć, trzecią i tak dalej, i tak dalej. Potem, o ile dobrze pamiętam, są rogi. Tak, piąty anioł, szósty anioł i tak dalej, one trąbią. I generalnie to jest wizja historii, ale to jest wizja historii uwalnianej przez Chrystusa. I to ma być jakby, i to jest głównym pocieszeniem dla cierpiącego Kościoła, że to nie jest przypadek. Znaczy, że doświadczamy złych, złych rzeczy, ale generalnie te złe rzeczy doświadczamy, bo tak ma być. A Chrystus, który zwyciężył, realizuje swoją wolę i ostatecznie, tak jak to Billy Graham powiedział, historia się dobrze kończy. To jest najważniejsze przesłanie Księgi Objawienia. A więc od 4 do 6 wersetu jest historia w niebie, a nie historia na ziemi. Czyli jest trochę równoległa. Tu coś się wydarza, tu jest niebo i tu jest końcówka. I myślę sobie, że to jest jakby sedno, żeby zrozumieć we właściwy sposób tysiącletnie królestwo, które jest opisane w 20 rozdziale. Myślę, że opowiem o tym więcej gdzieś tam w następnych odcinkach, bo nie jest to wszystko takie oczywiste. Natomiast mamy interpretacyjnie dwie możliwości. Albo czytamy ciurkiem, jako coś, co się dzieje na ziemi, albo czytamy jako dwa plany. Plan na ziemi, plan w niebie i plan na ziemi. I myślę sobie, że tak tą wizję należy czytać i mam nadzieję, że też Wam to przedstawię, a zrobicie co chcecie i jak to tam sobie zinterpretujecie, to sobie zinterpretujecie. Panie, dziękuję Ci bardzo za to, że jest nadzieja, że jest pocieszenie, że jest napomnienie, że jest wizja chwały i majestatu, ale też wizja zwycięstwa, Panie, i że Ty zwyciężyłeś i Ty zwyciężysz, Ty dokonasz tego, co rozpocząłeś. Tobie niech będzie chwała i daj nam żyć dla Ciebie. Z Bogiem i do zobaczenia.